Dobra, chodź do kopalni, żeby nie było widać domu. Widzowie, przepraszam, ale ten głupi dekach, czyli szklafon, zapomniał cięcia wyłączyć i... No i nie nagrała się pewnie budowa naszego domu, ale oprowadź, kliknij F1 i oprowadź widzów po naszym domu. Daj im tabliczki przeczytać. Daj im. Mam nadzieję, że nie jesteście na nas źli. Mam nadzieję, że wam film się podobał. Stawcie łapkę w górę. No i przepraszamy. No i subskrypcja. Naura.